Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim kanale w sobotniej Kazbocie. Dzisiaj mój samiec Alfa przygotował dla Was dwa simy. Simy, które już mogliście pobrać w innej odsłonie u mnie w galerii, jakby co I D irse osiemdziesiąt osiem, oczywiście wpisane w opisie filmu. Słuchajcie, no chodzi oczywiście o dwóch bohaterów jednoodcinkowej póki co kreskówki, które można zobaczyć na YouTubie. Otóż chodzi o Hazbin Hotel. Serial doczekał się już sześciodcinkowego spin-offu, który cały czas powstaje i czekamy teraz na siódmy odcinek, oraz dwóch teledysków, które całkowicie inaczej powodują, że inaczej spojrzymy na Ale-, Alastera oraz Angel Dusta. Poza oczywiście rzeczami na YouTubie, kreskówka doczekała się również dwóch komiksów. I ponownie inaczej po tym wszystkim spogląda się na tych dwóch bohaterów. Powiem Wam, że obaj mają bawić, obaj mają być dość tacy przerysowani, ale powiem, że całkiem inaczej się na nich patrzy, jeżeli się pewne rzeczy przeanalizuje. I to jest właśnie fajne obecny, w obecnym czasie, jeżeli chodzi o kreskówki, nawet te dla dorosłych. Kiedyś kreskówka dla dorosłych, no to mieliśmy Happy Tree Friends, jeżeli pamiętacie małe, słodkie, urocze zwierzątka, które ginęły w jakichś dziwnych okolicznościach lub nawzajem się zabijały. To było uznawane jako kreskówka dla dorosłych, czy też, y, Aeon Flux bodajże, albo też, y, wszelkie te, y, związane z superbohaterami. Bo krew, bo to, bo tamto. Dzisiaj, jak się ogląda wszelkie kreskówki, nawet kucyki pony, nabiera się całkiem innego wrażenia, in-, inne też się odczuwa przyjemności estetyczne z tego powodu, że jest to zawsze drugie dno. Drugie dno, które powoduje, że po prostu starszy widz chce brnąć dalej i chce oglądać. Tak, kucyki pony stworzyły jeden wielki kult zwany Bronies, i który, w którym przodują najczęściej dorośli metalowcy, mieszkający jeszcze często w piwnicy u mamusi, no ale co poradzimy. Ja powiem Wam, też lubię bardzo kucyki. Przeraża mnie na razie to, co będzie wychodzić na Netflixie, ale dam temu szansę. Dam po prostu temu szansę. Wracając do Hazbin Hotel, nie mogę się doczekać, jak wreszcie dograją kolejny odcinek, albo chociaż jeszcze jakiś teledysk, ponieważ no, dali nam polizać ten tort przez szybę. Mogliśmy go obejrzeć. Widzimy ten lukier, tą wisienkę, to wszystko. I mamy tak bardzo ochotę na to słodkie, do tego stopnia, że cukier szaleje sam już w naszej krwi. A co oni zrobili? Zamknęli roletą cukiernię. No i tyle.
Powiem Wam, nie do końca wiem dlaczego. Jeżeli macie jakieś informacje, dajcie mi znać w komentarzach, bo jestem naprawdę ciekawa, co się z Hazbin Hotel dzieje i czy w ogóle będzie to wychodziło. Bo jak na razie spin-off jest bardzo też sympatyczny, bardzo fajnych ma bohaterów, trochę mniej ludzko wyglądających, ale to tak się uśmiechnę do mojego samca, żeby może na następną kazbotę przygotował główne małżeństwo występujące właśnie w spin-offie. No cóż, problem jeszcze z tymi dwoma simami był taki, że czy zrobić ich czarodziejami, bo wtedy ma się dostęp do różnych kolorów oczu dodatkowo, czy zrobić ich wampirami. No bo jednak to są nadnaturalne postacie, <laughs> pełną gębą, więc też musiały być nadnaturalne, jak chodzi o Simsy. I to jest kolejna, kolejny problem z czwórką, ponieważ w trójce można było w dowolnym momencie zrobić Sima nadnaturalnego i nikt nie robił z tego problemu. A teraz, jeżeli się ktoś pomyli, namęczy się nad Simem i nagle coś nie tak pójdzie i sobie przypomni, o nie, on miał być syrenką. No to cała robota idzie do tu, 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 wiecie sami gdzie idzie. No i tak to teraz wygląda. I powiem Wam, przy tych dwóch simach, jak tak oglądałam, jak mój ten samiec właśnie to zrobił, brakuje mi jeszcze jednej drobnej rzeczy, którą mam nadzieję, że dostaniemy w którejś aktualizacji. Dwukolorowe oczy. Słuchajcie, to jest pierdoła. To jest bardzo duża pierdoła. Ale dopiero człowiek sobie tak zdaje sprawę, że jakąś pierdołę potrzebuje po, po jakimś czasie, albo dopiero jak ktoś gdzieś wspomni o tym. Dzisiaj moja internetowa żona zasugerowała, że możliwe, że ten industrialny dodatek, który teraz wyszedł, zapowiada samochody. I wiecie co? Ja mam nadzieję, że ona naprawdę jest wiedźmą i będzie miała rację. No nic, jutro się słyszymy podczas rozgrywki. To mogę Wam dzisiaj życzyć tylko pięknej soboty. Trzymajcie się, buziaczki i pa pa.